No dawaj, dawaj kamerzysta, szoruj szybciej.
Kurczę, zmęczony już jestem, że muszę się zgadzać na wszystko, co mówisz.
I dawaj następny schodek. No takie jest wyzwanie. Dawaj kolejny schodek. Nie, ten wyżej, kamerzysta.
A tak właściwie to...
Nie ten, tylko ten wyżej.
Dobra, tak właściwie to która jest godzina?
A co ci to obchodzi?
No nie wiem, ciekawy jestem, ile jeszcze muszę robić.
Jest godzina piętnasta dwie. I co z tego?
piętnasta dwie, powiadasz?
No.
A czy przypadkiem twój czas się nie skończył o piętnastej?
No skończył się, ale no dawaj, zrobimy dwie doby.
No nie, to teraz ty się zgadzasz na wszystko, co ja powiem.
No ale przecież nie wiesz, czy wbili tyle subskrypcji.
No wbili.
Skąd wiesz?
No bo wrzuciłem film przed chwilą.
Ile jest?
No wbili trzydzieści tysięcy, od razu praktycznie.
Dobra, spoko. To co, zaczynamy film?
Dobra, zaczynamy film, no bierz to.
No ale no...
No bierz to.
No czekaj, ja bym się przywitał chociaż.
No to bierz to, zaraz się przywitasz, bierz to.
Po co?
No bierz to.
Mam już mówić tak?
No tak, bierz to. I sprzątaj.
Co?
Sprzątaj.
Ale co?
No schody, już.
Sprzątam.
Lepiej sprzątaj, już!
Dobra, ale... Kamerzysta, ja się przywitam z widzami.
Już, sprzątaj, zaraz się przywitasz.
Kto to tak ubrudził tutaj? Weź to posprzątaj.
Nie wiem, kto ubrudził, sprzątaj.
No to weź ty to posprzątaj.
Już, sprzątaj!
No sprzątam przecież, ale przywitam się z widzami.
Nie, zaraz się przywitasz, sprzątaj.
No ja ci dałem pierwsze zadanie po dziesięciu minutach.
No widzisz, ja jestem szybszy od ciebie.
No dawaj, przywitam się chociaż. Dobra, mogę się przywitać?
Dobra, już, przywitaj, wi- witaj się z widzami.
Siema, jestem Marek. W tym filmie będę mówił tak kamerzyście przez dwadzieścia cztery godziny, bo właśnie przed chwilą skończył się jego czas i od razu nagrywamy, jak to ja mówię mu tak.
No i zajebiście, zaczynamy film.
Ja nie będę niszczył tej ściany, wystarczy, że ty zniszczyłeś.
Masz się zgadzać na wszystko, co mówię przez dwadzieścia cztery godziny.
No i co, ścianę sobie niszczyć?
Tak, właź na szafkę, już. Wejdź na szafkę, stań na szafce i pisz. Pierwszy nick.
Co mam pisać?
Ja wylosowałem taką dziewczynę, bo ona cały czas komentuje.
Dziewica?
Nie wiem, czy dziewica, pisz. A drukowanymi.
Tu?
Tak, tu.
A.
Większe!
A.
Powaga.
P. O. W. A. K. Już, pasuje ci?
Może być.
Ostatni raz niszczę tą ścianę. No to jest jakiś poroniony pomysł w ogóle. Ja będę musiał to odmalować. Wiesz, jaka ta farba była droga?
Gówno mnie to, gówno mnie to obchodzi, zgadzasz się na wszystko przez dwadzieścia cztery godziny.
Masakrycznie droga. No ale niszczysz mi ścianę, ja będę musiał tutaj całość odmalować. To nie jest tak, że ja sobie tutaj...
Dobra, zamknij się, już! Cicho!
To nie jest tak, że ja sobie tutaj tak zamaluję i...
Cicho! Cicho! Się teraz nie odzywasz.
Całą ścianę muszę.
Nie odzywasz się. Jeżeli chcecie znaleźć się na tej ścianie, to wystarczy, że zasubskrybujecie jego kanał, chociaż nie wiem, czy powinienem to robić, no ale zasubskrybujcie go.
No tak, powinieneś mówić, żeby subskrybowali. Bo będę musiał całą ścianę odmalować.
Zamknij się! Już! Już! Cicho!
Całą.
Cicho! Jeżeli chcecie znaleźć się na tej ścianie, zasubskrybujcie jego kanał, mój kanał i napiszcie komentarz byle jaki. I możecie znaleźć się na tej ścianie prestiżu.
Już mogę zejść?
Stój tu jeszcze przez dziesięć minut.
Już?
Dobra, złaź. Złaź! Już! Pij.
Co to?
Ostry sos, pij.
Nie.
Pij!
Nie, ja nie lubię. No nie lubię.
Pij!
No przecież ja się przekręcę tutaj.
Pij! Pij. Nie dyskutuj ze mną, pij!
No jaja se ze mnie robisz.
Pij. Do końca, do końca, Marek. Już! Pij to do końca. Bierz i pij dalej. Masz pić dalej. Ty mi kazałeś, ty mi kazałeś za pokrzywy łapać.
Pij to. Już. Do końca. No pij, do końca, już.
Co to jest? Co to jest?
Pij do końca, bo będę kazał ci... Już, przechyl to, przechyl to.
Nie dam rady.
Dobra, już nie będę taki jak ty. Wystarczy tyle.
O. A ty nie chcesz?
Nie chcę, nie chcę. Wstawaj.
Ale...
Wstawaj, Marek, powiedziałem.
Ale ostry. O kurde, ale to...
Wstawaj.
No, ale...
Głowa pod kran.
Co to za sos był?
Głowa pod kran. I puść wodę.
Już się domyślałem się. Już.
Nie, jeszcze.
Jak to jeszcze?
Jeszcze. Głowa pod kran. Dobra, wyłącz. Masz. Bierz.
Co?
No bierz to. I zbij sobie na czole.
Jak na czole?
No na czole masz sobie zbić.
Tak.
Nie, na czole.
Tak?
Tak.
No nie.
Bij na czole.
Jak to?
Nie, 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 nie nad zlewem. Bij normalnie.
No ale ubrudzę cały dom.
No to ubrudzisz, no trudno. Bij.
Już pasuje ci.
Czekaj, czekaj, czekaj. O nie. Sprzątaj.
No jak mam?
Sprzątaj, nie wiem jak. Sprzątaj. Rękoma.
Nie masz papieru?
Nie mam, sprzątaj.
No już.
Masz. Teraz tylko nie upuść, bo będziesz sprzątać.
Nie przesadzasz?
Językiem będziesz sprzątać. Nie, zbij sobie na gardle.
Tu?
Tu, no.
Ale przecież nie da rady tak.
No, gówno mnie to obchodzi. Bij.
A mogę tak?
Dobra, możesz tak. <laughs> I teraz na łeb to sobie wywal. Bierz to i na łeb sobie to wywal.
Co?
No to, bierz te skorupy i na łeb sobie wywal. I powiedz, jestem debilem.
Nie, nie, bez takiego.
Masz powiedzieć.
Nie, później będą mówić, że serio tak mówię.
Mów.
No nie, jestem... I co?
Dobra, zaraz kolejne zadanie. Przestań się myć. Natychmiast.
Tak.
Przestań się myć.
Ale brudny będę cały.
Gówno mnie to obchodzi. Przestań się myć.
No.
Idziemy kolejne zadanie robić.
A mogę, bo tutaj mi...
Nie! Idziemy kolejne zadanie robić.
Idiota. Co wymyśliłeś, kamerzysta?
Masz szlugi?
Okej, czyli mam zapalić.
Nie, czekaj. Mi daj jednego szluga. Poczęstuj. Nie, nie z ręki. Poczęstuj mnie. Nie, nie dotykaj tych szlugów. Możesz ewentualnie tak mi dać.
Co mam zapalić?
Nie, nie jednego. Wszystkie, które zostały w paczce.
Cztery papierosy.
Tak, masz zapalniczkę. Patrz, nie wy... Podnieś, podnieś.
Nienawidzę.
Podnieś, podnieś.
I tak będę w ciebie tym rzucał.
Podnieś. Masz podnieść.
Śmieciu głupi.
Podnieś.
No, że podniosę.
I jeszcze raz. Jeszcze raz rzucisz i pokażę wszystkim.
To co?
Podnieś. Ukrój sobie kawałek.
I co? To znaczy czego?
Kartonika. Mniejszy. Malutki. I zjedz to. Jedz to.
To, to jest mniejsze.
No jedz.
Tyle?
Nie wiem, zjedz. Możesz tyle. No już wystarczy. I teraz pal te szlugi.
Poko. To jest zapalniczka, frajerze.
Masz. Żuj to i pal te szlugi. Odpalaj wszystkie naraz i ciągnij. Nie podpaliły ci się wszystkie.
Ale nie da się z czym.
Nie obchodzi mnie to, pal.
Musiałem to otworzyć.
No już jeden ci się odpalił. Ja ci, ja...
Mm, kurde.
Daj, ja ci to odpalę, bo jesteś przygłupem.
Ty jesteś przygłupem, kretynie.
Ciągnij. Żujesz to?
Już nie.
Pal.
Nie, już nie chcę.
Dobra, wyrzuć te szlugi. Wyrzuć te szlugi. Wyrzuć, wystarczy.
Nigdy więcej.
Liż to, to.
Co?
To masz polizać.
Co?
To.
Nic nie będę lizał.
Liż.
No ale co mam lizać?
To masz polizać. Podnieś to, tą cegłówkę i ją polisz.
Najpierw...
Mocniej, przeliż ją. Jakbyś dziewicę lizał.
Jak lizał dziewicę?
Tak jak dziewicę liżesz, no.
Nie liżę nikogo.
No dawaj. No.
No to jest piasek.
Tak dziewicę liżesz?
To jest piasek.
Tak dziewicę liżesz?
Nie liżę dziewic. O, już.
Już. <laughs>
Idiota głupi. Wal się, frajerze.
Dobra, masz. Masz kamienie. Włóż sobie je do gęby.
Powaliło?
Włóż, włóż do buzi. I teraz się połóż. Wyrzuć resztę. Połóż się.
Wow.
Tu się połóż. No kładź się. Nie wiem, co tam gadasz. Masz te jajka.
Mogę wypluć?
Co?
Wypluć.
Nie. Masz i zbij sobie na łbie. Nie, nie, nie.
Tak?
Tutaj na czole, na czole. Na oczach najlepiej, na oczodołach. No bij to, bij to.
Nie. No nie dam rady.
No dawaj, bij te jajka.
No, mogę obo... tak?
Nie, nie. Mo, albo możesz nawet lepiej. Ale nie, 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 to, to nad gębą. I teraz, na, teraz, i teraz to sobie do buzi. Do buzi, salmonellę. Słyszysz?
Eee, nie, jedno się nie chce.
Weź tą rękę podnieś. No i zjedz to.
Co?
No salmonellę, surowe jajko.
Mm.
No włóż tą skór...
<laughs> Nie chcę jej.
<laughs> Dobra, wstajesz, pozwolę ci się umyć.
Mogę na ciebie rzucić tym jajkiem. Nie mogę oczu otworzyć.
Nie. Wstawaj, wstawaj, wstawaj.
O, o, nie mogę oczu otworzyć.
Możesz się iść umyć.
Jak to mam się iść umyć?
Normalnie możesz się iść umyć, jak chcesz.
Oczu nie mogę otworzyć. Ała, a, zakleiły mi się.
Umyłeś się?
Umyłem się i co?
Co to za koszulka? Gucci. To nie jest moja przypadkiem?
No Gucci. No co ty, po tobie bym nie ubrał w życiu.
Dobra, ściągaj to.
Po co mam ściągać? Nie oddam ci jej.
Ściągaj, dajesz mi to. Dawaj, ściągaj.
Już mam dosyć tego głupiego dnia.
Dawaj.
No fajnie, i tak sobie kupię jeszcze jedną.
Masz tą.
No nie, nie będę po tobie ubrań nosił.
Ubieraj.
No co to w ogóle jest? Skąd ty to wziąłeś?
Koszulka. Ubieraj.
Ale czemu ty tutaj jesteś?
Ubieraj to.
No nie, no ona śmierdzi.
Ubieraj to.
Brudasie, no czemu ja mam to ubierać? To już jest przegięcie, naprawdę. Ja się w tym uduszę, kamerzysta. Jeszcze widziałem, że tutaj jest brudna.
Dobra.
No co to jest za syf w ogóle? Co to za syf jest ta koszulka?
Masz ją wrzucić do sklepu swojego. Na kruszwil kropka p l.
No nie, nie. Nie wrzucam.
Na kruszwil kropka p l masz wrzucić tą koszulkę.
To jest mój sklep, a nie twój sklep.
Masz wrzucić tą koszulkę na kruszwil kropka p l, ludzie będą mogli sobie kupić.
Kamerzysta sam...
Gówno mnie to obchodzi. Ma być na, uszyta z najlepszych materiałów, tak jak ty szyjesz.
No super, to będzie. No wrzucę, no!
Kruszwil kropka p l. No dobra, no kruszwil kropka p l możecie kupić taką koszuleczkę, kamerzysta.
No, to może za rok będą mogli kupić. Nie powiedziałem.
Nie, masz wrzucić teraz.
Wygadałem się.
Dobra, siadaj tu, już.
A czemu nie tutaj?
No bo nie, bo tutaj. Bo tu wylałeś szampana ostatnio. Siadaj!
Umyłeś to?
Nie, siadaj.
I teraz tak.
No, no dawaj.
Dzwoń do biura nieruchomości, masz mi kupić apartament.
Po co? No ale po co?
Apartament masz mi kupić.
No nie, nie przesadzaj, to są za duże koszta już.
Tak. Apartament masz mi kupić.
No a po co?
I nie mieszkanie, tylko apartament.
Apartament?
Dzwoń do biura nieruchomości i jedziemy.
Ale po co do biura nieruchomości, jak ja mam...
Nie obchodzi mnie to, masz mi kupić, masz mi kupić nowy apartament, już.
Ja mogę inaczej załatwić. Ale nie, nie musimy przez biuro żadne, bo ja inaczej to ogarnę, słyszysz?
Dzwoń! Nie, dzwoń! Masz dzwonić, rozumiesz?
Dobra, ale ja inaczej ogarnę ten apartament, tylko nie przez biuro.
Dobrze, masz załatwić apartament.
No ale na pewno chcesz?
Na zaraz, tak.
Przecież masz piwnicę.
Na zaraz, już. Wstawaj i jedziemy. Tak? Już, szybko. Ruszaj się, bo nie ma całego dnia, a ja chcę mieszkanie. Już. Jedziemy. Daleko jeszcze?
No jeszcze trochę daleko. Będziesz miał wysoko dosyć ten apartament.
To dobrze.
Na piątym piętrze. W ogóle ty, kretynie, jakiś apartament sobie wymyśliłeś, nie chciałeś mieszkania normalnego.
Nie, nie chcę normalnego mieszkania.
Ty mnie denerwujesz już naprawdę, typie.
Chcę apartament. To tu?
Tak, to jest tutaj.
To otwieraj.
Tak wygląda klucz. Dobrze, kamerzysta, oczywiście, już otwieram. I co, fajne? Tutaj masz światła, tutaj kuchnia, salon, telewizor masz, możesz sobie oglądać.
Hmm, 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 hmm. Czekaj.
Może być?
Czekaj.
Ale kamerzysta, czekaj, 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 czekaj jeszcze. No, czekaj kamerzysta, słyszysz? Słyszysz?
Czekaj. To ty czekaj!
No.
Ile za to dałeś?
No nie, dałem trzysta tysięcy, ale w każdym...
Jak trzysta tysięcy?
Czekaj, muszę ci coś powiedzieć, bo i tak będziesz musiał mieszkać w piwnicy, bo kto mi będzie filmy montował i nagrywał? Ja muszę cię mieć pod ręką przecież.
No chyba cię pogrzało, będę ci wysyłać pliki. Eee,
Ej, a kto będzie mi usługiwał?
nikt.
No nie.
Eee, su- no, znajdziesz sobie kogoś nowego.
Ale wiesz, że to się skończy. Później ja rozkazuję. Dzisiaj może mówię tak, ale później ja rozkazuję, pamiętaj. W każdym razie trzysta tysięcy, drugą ratę ty płacisz.
Em, nie, ty płacisz całość.
Jest trzysta i dwieście.
Płacisz całość.
No nie.
Tak.
No dobra, no to tak, muszę się zgadzać.
Ty, ale ja chcę inny.
Co inne?
Inny apartament. Ten jest zbyt mało nowoczesny.
Kamerzysta, yy, ja nie, ja nie słyszałem, co ty mówiłeś, to jest twój klucz?
Nowy apartament chcę. Nowy apartament.
Świetnie.
Idziemy. Znajdziesz, wiem, że masz układy.
No obok jest jeszcze jeden.
No i zajebiście. Otwieraj to.
To jest ten, on znajduje się obok. To chodź.
No wiem, że no, chcę zobaczyć.
Światło zapalę. Chodź, podoba ci się? Bierzesz go? Znaczy lepiej, żebyś wziął tamten.
Dobra, biorę ten.
No nie, we, nie chcesz tamtego na pewno?
Nie, chcę ten.
Ale ten jest droższy.
Gówno mnie to obchodzi. Ile ten kosztuje?
No to później, no kamerzysta, proszę, dogadamy się później, dopłacisz coś, bo...
Nie, ten, chcę ten.
No nie, ja nie chcę wydawać tyle pieniędzy, bo ten jest droższy, naprawdę.
Chcę ten.
Ale muszę zapłacić za to?
Chcę ten.
Ale kamerzysta.
O, nawet takie samo krzesło jest. Chcę ten.
Dobra, nie rób wjazdu na chatę jak ten frajer gadowski, tylko no powiedz.
Chcę ten.
Ale muszę dopłacać?
Dobra, chcę ten. Tak.
Muszę płacić wszystko?
Tak, musisz płacić wszystko, chcę ten, robimy kolejne zadanie.
To weź chociaż trochę dołóż, weź sobie kredyt.
Nie. Idziemy kolejne zadanie robić.
No dobra, już mam dosyć.
Kupujesz ten.
No kupuję, masz klucze.
No i zajebiście.
Nieźle masz, kamerzysta.
Dobra, mam apartament, w sumie nic chyba więcej od ciebie nie chcę.
Więc mam jeść te rzeczy, czy co?
Zaraz zobaczysz. Dobra, masz to.
Znaczy jajka wiem, że muszę na głowę.
Przeterminowane mleko, wylej na siebie.
Po co?
Wylej.
Nie mogę wypić? Ja mogę to wypić, naprawdę, mi bez różnicy.
Nie. Nie, wylej na siebie.
Tyle rzeczy już mi zrobiłeś, że...
Wylej na siebie. Ty mi cały czas tak robisz. Nie, na łeb.
Tak?
Tak, no, lej.
Przechylić już?
Tak, już przechylaj całe. Lej.
I dokładnie, żebyś był dobrze oblany.
A.
Dobra, teraz bierz jajka, masz jajka, bierz, otwieraj i zbijaj po kolei na głowie.
No. Pasuje?
Pasuje, zajebiście. W końcu...
Będę mógł się umyć potem?
Tak, będziesz mógł się umyć. Nie, nie, teraz zbij i wytrzyj to w łeb, na łeb, na łbie sobie.
No.
O.
Pasuje?
I teraz posyp się mąką. Całą mąkę wysyp na siebie, na łeb.
Jesteś chory, kamerzysta, serio.
Dobra, pieprz sobie ogóra.
Co?
Ogóra, zjedz sobie jednego ogórka.
Jak mam zjeść?
Otwórz to.
No jak mam otworzyć?
Może ty siły nie masz, dawaj to.
No mam mokre ręce. Co, jeść ogórki?
Jedz ogórka.
No ja nie lubię.
Je, jedz ogórka, nie wylewaj tego. Jedz ogórka.
Ja nie lubię ogórków.
Nie obchodzi mnie to, jedz to. Masz zjeść. Dobra, teraz wylej to sobie na łeb, te ogórki.
To już lepsze od jedzenia. Ale ile?
Nie, na łeb, żebyś do, do, żeby na ciebie wszystko spadło. Już.
Ale ile?
Całe opakowanie. Cały słoik, Marek.
Ale ile tych ogórków? Całe?
Cały słoik. Może zajebiście? Bierz banana i jedz go ze skórką.
No. No nie, to już mogę na siebie wysypać.
No jedz. Nie, jedz, jedz, jedz ze skórką.
Ach, za skórką.
I teraz udawaj małpę. Udawaj, jedz to i udawaj małpę.
Witam, z tej strony kamerzysta.
Nie, nie kamerzysta.
Jesteś małpą głupią.
<laughs> Udawaj małpę.
Witam, jestem kamerzysta.
Nie, mów tak. Hu, hu, hu.
Jestem właśnie w górach, są to barany.
Nie, nie ma żadnych baranów. Mów hu, hu, hu.
No tak ostatnio na filmie mówiłeś.
Nie obchodzi mnie to. Mów hu, hu, hu. Udawaj małpę.
<laughs> Witam, jestem kamerzysta.
<laughs> Dobra, teraz, teraz jedz liście.
No jak to jeść liście? To daj mi te liście.
No jedz liście. Dobra, masz.
Nie chcę już tego banana.
Jedz te liście. Pyszne? Powiedz, że pyszne.
Mmm.
Tak jak ty mi kazałeś piach jeść. No mów, że pyszne.
Pyszne.
Jedz.
O, o, już się nie da jeść.
Mm.
Mm. Ja już nie chcę.
Teraz klęcz.
O nie, ja już nie chcę.
Klęcz sobie. Klęcz sobie.
Nie, już kończymy ten film. Nic nie robię.
Zaraz. Zaraz sobie możemy skończyć. Ale ja i tak jeszcze dam ci jakieś zadania, nie? Poza filmem. Jeszcze pojedziemy do Gucci, kupisz mi parę worków, zajebistych worków. W sumie to nie wiem, jak go wykorzystać bardziej. Mówiłem, że się zemszczę. Mówiłem, Marek, że się zemszczę. Trzeba było się tak nade mną nie znęcać. Chciałeś się znęcać, no to teraz masz. Dobra. W każdym razie kończę ten film. Zobaczcie koniecznie poprzednie filmy oraz nie zapomnijcie zasubskrybować kanału. Widzimy się już wkrótce w następnym odcinku, a ten debil tam dalej idzie. No i co? Do zobaczenia. No i na co się patrzysz? Chodź tu! Dalej zadania robimy! Biegnij już!